Hej, hej, tu Zuzia. Nagrywam dla was piosenkę. Hej, hej, tu Zuzia piosenkę robię pierwszy raz. Mamy tu święta.
Hejka widzowie, dzisiaj jesteśmy na Brookhaven i z tej okazji, że niedługo wychodzi moja piosenka, to sobie ozdobimy świątecznie Brookhaven. Mam nadzieję, że mój filmik wam się spodoba, bo to jest mój pierwszy filmik, więc lecimy, słuchajcie. Jak widzicie, na Brookhaven mamy bardzo dużo śniegu, jak coś, tata jest w domu, ale domu dzisiaj naszego wam jeszcze nie pokażę, bo dopiero go zobaczycie może w drugim sezonie albo kiedy indziej. Nie mogę go, go wam dzisiaj pokazać niestety, ale dobra, słuchajcie, lećmy, będziemy ozdabiać calutkie Brookhaven. No bo wiecie, niedługo na, e, tem, no, na mojego taty kanale, e, chyba wiecie, jak mojego taty kanał się nazywa, Mateusz Games, wyleci właśnie moja piosenka dwudziestego grudnia o godzinie osiemnastej. Możemy się schować w prezencie. E, dobra, więc słuchajcie, musimy tutaj ozdobić troszkę. Dobra, co wy powiecie na bałwanka przy restauracji? O, taki bałwanek tutaj będzie. I słuchajcie, komuś, kto tu pracuje, damy prezenty może tutaj, żeby po prostu się ucieszył i tutaj choinkę. Damy taką jeszcze, o. I tutaj takie lampeczki przy tej restauracji. Nie wiem, czy można, ale no, dobra, nieważne. Okej, damy tutaj takie lampeczki. Mi obecnie się takie lampeczki, lampeczki podobają. Um, I tutaj przy reniferkach damy balony, nie, damy białą choinkę, a tutaj bałwanka. Dobra. Jest troszkę mamy ozdobione tutaj, więc fajnie, fajnie, fajnie. E, w ogóle napiszcie, jaka jest wasza ulubiona pora roku. Bo moja ulubiona pora roku to, słuchajcie, jest mm, albo zima, albo lato. Wy napiszcie, jaka wasza jest ulubiona pora roku. Pora roku. Okej, dobra. Em, tutaj jeszcze damy wór prezentów. I tutaj jeszcze damy choinkę, tylko tutaj bliżej. Na pewno się ucieszą. I właśnie, słuchajcie, em, jeszcze no... O nie, dwie choinki postawiłam, tak nie chciałam. A tutaj damy takie świeczki, mogą być. Um, a właśnie tutaj, mm, tutaj damy, um, jak, jak Mikołaj sobie przyjdzie, to weźmie ciasteczka i mleczko. Um, dobra, jest to choinecka, choinecka tu. I jeszcze tutaj będzie bałwanek. Okej. Mm, tutaj przy salonie gier to damy tylko lampeczki, takie fajne, wiecie jakie. Um, Okej, dajemy tutaj lampeczki, te fajne, okej. Mi się bardzo podobają te lampeczki. Napiszcie, jak wam się podobają. Więc to troszkę już mamy Brookhaven urządzone. Tylko tam, gdzie są mm, domy i w ogóle, to nie będę chodzić, bo, bo nie chcę wam zdradzać, jaki będziemy mieli dom, więc dobra. Okej, ale ozdabiamy całe miasto Brookhaven, dobra. Ja sobie tutaj jeszcze poskaczę. A, o nie, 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 do wody nie chciałam. Cała mokra jestem teraz, nieważne. Zaraz wyschnę. Nie wiem, czy na śniegu wyschnę, ale... No dobra, ym, czy tutaj coś jeszcze? Mm. Ym, nie wiem, ale w ogóle tak wam powiem, że na początku jechałam do takiego Berry Avenue, takiego miasta i mówiłam, smutno mi było, no bo opuściliśmy Brookhaven, ale okazało się, że tam czadowo było, jak pamiętacie, pod koniec pierwszego sezonu. Nie, spróbujcie mnie znaleźć w ogóle. Ciekawe, czy mnie znajdziecie, gdzie jestem. W prezencie. Dobra, a tak w ogóle to na, na jakieś może trzysta tysięcy subskrypcji odpalę live'ika.
A, i właśnie, jeszcze w ogóle, mm, jak wbijecie może na moim kanale pięćset subskrypcji, to stworzę piosenkę, ale tym razem e, będzie też w piosence. Znaczy w tej piosence występował Mateusz, um, czyli mój tata. Tata występował, ale nie śpiewał. A jak wbijecie pięćset subskrypcji na moim kanale, to zrobimy tak, że jeszcze e, zrobię piosenkę i będzie też mój tata śpiewał. E, jak coś tutaj kiedyś mieszkaliśmy, tutaj w ogóle domków nie ma, więc możecie się domyśleć, że tutaj mieszkać nie będziemy. E, no. W tych posiadłościach nie będziemy mieszkać, bo kiedyś mieszkaliśmy, ale tam nam dom się spalił, to było niefajne. Dobra, jeszcze tutaj damy taką białą choineczkę. I tutaj przy komisariacie prezenty. O, tutaj będą prezenciki i choineczka. No ładnie, ładnie, ładnie. I bałwanek. I lampecki takie. O. Dla niej wór z prezentami. I kolejna choineczka. Dobra, naprawdę mamy już dużo tutaj rzeczy na tym Brookhaven. Bardzo dużo rzeczy mamy tu. Dobra. Jeszcze lecimy tutaj przy sklepikach. Um, dobra, dobra. Um. Hmm, ojej. O nie, poczekajcie, bo mi się dwie choinki postawiły. O! A tutaj będzie druga. Tutaj prezenty, tutaj prezenty. I tutaj lampecki. Bardzo ładnie. Nie wyszło? I jeszcze ciasteczka dla Mikołaja. Niech sobie jeszcze wezmę ja te ciasteczka. Może przyniesie mi więcej prezentów przynajmniej. Dobra, dzień dobry, tutaj chyba już nic nie ma, więc okej, okej. I no tutaj już nic ciekawego chyba nie ma. No, no tutaj, jeszcze tutaj musimy ozdobić. O, tutaj damy takie lampecki dookoła choineczki. O, tutaj. Oj, nie chciałam usiąść. Tutaj. Jak tata zobaczy, jak ja ozdobiłam całe Brookhaven, to mi nie uwierzy, bo tata pewnie zaraz będzie się martwił, e, wyjdzie z domku e, i zobaczy, jak ja wyglądam. Znaczy, o to chodzi jak Brookhaven, bo na pewno wyjdzie, bo będzie się martwił o mnie. Nie no widzowie, to przecież pięknie wygląda. Jeszcze tutaj druga choineczka, jeszcze prezenty, ym, jeszcze tutaj bałwanek. Nie no widzowie, patrzcie, jak to pięknie wygląda. Jestem mistrzynią w tym, napiszcie, czy wam się podoba. Dobra. Nie wiem, jeszcze coś poozdobić, no tutaj trochę tak pusto, spójrzcie, tak biało. No bo śnieg jest biały, no, no to co ja mam tu zrobić? I nie wiem, co tu jeszcze ozdobić. I widzowie, wiecie może co tu ozdobić jeszcze? Bo ja nie wiem, nie wiem, chyba to wszystko. To ten, y, tata pewnie zaraz wyjdzie, albo, y, albo po prostu zawołam go, bo on tutaj jest blisko, mogę przebiec się. Mm, no, więc zawołam tatusia, tylko nie wiem, czy przyjdzie, ale no mam nadzieję, że przyjdzie. Więc tylko ja nie mogę wam pokazać, gdzie, gdzie my mieszkamy, bo to przecież mnie, ten, miało być dopiero na drugi sezon. Ale no, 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 no dobra. E, mieszkamy tutaj, tam u góry, e, więc już go, tam na samej górze, jak coś, więc e, chyba usłyszę. Tato, chodź tu, proszę cię, chodź, chodź tu. E, ozdobiłam całe Brookhaven, no chodź, dobra, ja tu poczekam. O tutaj poczekam na tatę, zaraz przyjdzie, tylko nie wiem, czy, czy będzie się w ogóle, czy będzie coś mówił. Ja mm, tutaj, nie wiem, zrobię backflipa, nie wiem, e, w ogóle tutaj, e, no, i... Tata? E, e, tato, co ty tak?
I, a gardło cię tata boli. Tato, e, wiesz co, mm, a ty nie byłeś w domu? E, nie byłeś w domu? Czy byłeś w domu? Aha, nie byłeś. E, wiesz co, ozdobiłam calutkie Brookhaven. Całe Brookhaven ozdobiłam. Naprawdę, nie dziw się, tak tylko ozdobiłam naprawdę całe Brookhaven. Chodź zobaczyć. Wiem, że pewnie nie wierzysz, ale patrz, jak to wszystko wygląda. Prawda, tato, że fajnie? I tylko proszę, powiedz coś, to napisz. Proszę, no a nie wiem, powiedz coś. O, widzę, tato, że ci się podoba. A wiem, że nie wierzysz, że to wszystko ja zrobiłam. No bo wiesz, niedługo nasza piosenka wychodzi, a raczej moja na twoim tato kanale. Ja się mega cieszę. Dobra, widzowie, ja tutaj, my tutaj już kończymy, więc yy, bardzo wam dziękuję za oglądanie. Pa, pa!